Witam wszystkich w kolejnym filmiku z Call of Duty Black Ops dwa i dzisiaj przygotowałem dla was naprawdę, naprawdę dobry gameplay. Wynik końcowy sześćdziesiąt dwa na dwa, double V TOL, e, helikopter i bodajże cztery stealth, stealth choppery. E, nie mam co udawać, udał mi się ten mecz. E, I chciałem powiedzieć też właśnie o tej broni, mianowicie o P D W. Naprawdę P D W według mnie aktualnie to jest najlepszy pistolet maszynowy. Ja go pominąłem, nie wiem dlaczego w pierwszym prestiżu, bo ja już jestem, znaczy zerowym, ja jestem teraz, widzicie, tutaj się wyratowałem, bo jestem teraz już w, na pierwszym prestiżu, byłem na zerowym, wiadomo. E, wyra-, no i pominąłem w ogóle P D W, wziąłem M P siedem, e, coś tam zacząłem chrzanić, że nie strzelają, no ogólnie to tam, to ja zbyt, y, emocjonalnie, emocjonalnie do tego podszedłem. No nieważne, tak czy siak wziąłem M P siedem, potem wziąłem M C M C i na, na, skończyło się, używałem tylko M C M C. I te M C M C bardzo mi się podobało, jednak miałem takie ale do tego M C M C zawsze, jakoś tak brakowało mi czegoś, chociaż nie no, nieźle kosi, to fakt, ale brakowało mi czegoś zawsze. A tutaj po prostu wow, P D W miazga, nie dość, że pięćdziesiąt kul w magazynku, to jest, to jest no mnóstwo, właściwie można zdjąć trzy osoby na jeden magazynek. Yy, To po prostu siła i może szybkostrzelność nie jest zbyt duża, największą ma to, ten ostatni pistolet maszynowy Scorpion, Scorpion Evo, yy, który jest na końcu odblokowywany i jest naprawdę według mnie słabiutki. Yy, To wszystko ten pistolet ma, jest po prostu multidystansowy i na krótki, i na bliski. Na krótki dystans spokojnie można strzelać z biodra, y, z celownikiem laserowym, bo to po prostu tak kosi, że to jest miazga. W ogóle ten celownik laserowy jest dużo, dużo lepszy, y, niż byście strzelali, y, byście strzelali tak normalnie. Ale no te P D W zaskoczyłem, byłem bardzo, bardzo miło zaskoczony tym P D W, bo nie sądziłem, że to jest aż tak dobre, bo ja to podnosiłem kiedyś tam z tłumikiem, coś tam, coś tam i... I po prostu, yy, no, strzelałem no nieźle, ale zawsze wracam do tego M C M C, a tutaj te P D W, no naprawdę niesamowite wrażenie na mnie zrobiło. Yy, I no taki wynik, jaki, jaki mi się udało, no yy, wydaje mi się dość, dość dobry. Yy, jest to mapa, zapomniałem jak się nazywa, sorry, ale yy, bardzo dobra, myślałem na V TOL. Yy, jednak się pomyliłem, bo, bo niestety jest taki problem. Po prostu jeżeli dobrze się gra i szybko się wbije, y, score streaki, nie mówię, że ja tak mam, bo jeszcze tak do końca nie ogarniam tego Call of Duty, Jednak jest taki problem, że nie da się włączyć jednego za drugim. I widzicie, ja w tym meczu też zobaczycie, że miałbym lepszy wynik jeszcze, miałbym wyższy niż sześćdziesiąt dwa, bo miałem na końcu V TOL. Jednak yy, skończył się mecz po prostu i to jest na tej zasadzie, że śmigłowiec stealth cały czas lata, widzicie? Yy, on chyba teraz jest w powietrzu. Nie, jeszcze chyba go nie ma, nie, bo jeszcze go nie... Chociaż tutaj mój błąd, naprawdę to zlamiłem strasznie. O, widzicie, samolot V TOL jest yy, niedostępny, bo po prostu stealth cały czas lata. Co prawda śmigłowiec stealth jest świetny, jest naprawdę świetny. Polecam wam używać takiego ciągu, takie ciągi jak ja teraz mam. Jest to U A V, zawsze zaczynajcie od U A V, pamiętajcie, w tej grze zawsze zaczynajcie od U A V e, lub też e, zakłóca, zakłócania U A V, bo dostajecie punkty za każde zabójstwo, więc szybko wam się wszystko nabija. E, Potem mam śmigłowiec stealth, który zabija, jeżeli dobrze go ustawicie, kupę osób, a nawet jeśli go dobrze nie ustawicie, to <laughs> nadal zabija kupę osób. Więc to jest naprawdę świetny killstreak. Yy, w ogóle zauważyłem wszystkie kill, yy, boże, score streaki w tej grze, w Call of Duty Black Ops dwa, yy, są bardzo dobre. W ogóle nie ma tutaj takiego, takiego który jest yy, słabiutki. Tu widzicie samolot V TOL yy, i zobaczycie, co się potem działo. Yy, na tej mapie myślałem, że wiecie, odkryta mapa, będzie do kogo strzelać. I się pomyliłem, bo dużo osób widocznie miało chyba bez zimno, zimnokrwistego i niestety nie mogłem ich zabić. Niestety nie mogłem ich zabić. Jak dla mnie to, to było straszne. Widzicie, szukam po mapie i po prostu nie ma kolesia do zabijania. Kolesia do zabijania. Tam koleś stoi, który mnie zabił. Właśnie go zabiłem, ale nie ma nikogo. No pusta mapa. Myślałem, no ej, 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 no nie. No odblokowałem to, to chcę coś sobie pozabijać, nie? <laughs> No ale niestety. Potem zacząłem walić na pałę, po prostu zacząłem skanować i rakietami, i walić tak. I widzicie, już dwie, dwie osoby zabiłem. I ten samolot V TOL, no nie sprawdził się tak jak chciałem. Sprawdził się za to na innej mapie, którą, którą może też wam rzucę, chociaż wynik nie był tam taki świetny jak tutaj już. No i, i naprawdę muszę przyznać, że trochę się zawiodłem w tym momencie na tym samolocie V TOL, ale to nie była jego wina, bo naprawdę ten samolot jest świetny, bo nie dość, że bardzo szybko lata, to jeszcze no, szybko strzela i wystrzeliwuje rakiety, to jest lepsze niż strzelać śmigłowca dużo. Chociaż wydaje mi się momentami, że co się stało, ma, ma mniejszy, ma mniejszy damage. damage. No i muszę przyznać, że dzisiaj właśnie jeszcze grałem na mapie Underground lub też Metro, nie pamiętam jak ona się nazywa, na, naprawdę ta mapa, no kocham tą mapę po prostu. Jak dla mnie, no miażdży ona. O, Carrier, ta mapa się nazywa, jest nawet nazwa. Fajnie, fajnie, takie inne jest zrobione. E, widzicie, odpalam U A V, nie odpaliłem U A V na początku, bo na początku każdy przyjmuje flagi. E, pamiętajcie, żeby odpalić zawsze te U A V. E, Po przejęciu flagi, jak już ludzie biegną do punktów, bo wtedy jest większa szansa, że już zabiję, a zabij, zabiję wam. O, widzicie, tutaj miałem, nie wiedziałem, w którą strzelać, ale tamten koleś mnie nie zauważył i zabiłem obu. Naprawdę P D W yy, miażdży jak dla mnie. Yy, o, o tym U A V tak. Używajcie U A V tylko i, w, tylko i wyłącznie w wypadku yy, po przejęciu flag już, dlatego że wtedy jakby ona jest w powietrzu i cały czas ten czas, yy, cały czas ten czas, lol, yy, które one jest w powietrzu, yy, wasi teammateci mogą już zabijać przeciwników, a wy możecie dostawać punkty. Wiem, że może to się mało liczy, ale naprawdę, uwierzcie mi, kiedy już macie yy, blisko do tego VTOLa i te dziesięć punktów na przykład, załóżmy, no to już macie te dziesięć punktów, bo puściliście te U A V później. A dla was to nie jest różnica, czy puścicie później, czy wcześniej. Po prostu macie je puścić w odpowiednim momencie, więc e, polecam sobie takie coś właśnie zrobić. Tutaj widzicie, przykampiłem przy tym A, e, żeby właśnie nabić kolejnego VTOLa. I jak zobaczycie, potem mi się udało jednak, yy, tak jak mówiłem, śmigłowiec stealth, yy, czy śmigłowiec stealth to nabiłem, nie wiem. Śmigłowiec stealth po prostu yy, zajmuje tyle czasu, że grając tak szybko jak ja, nie mam czasu potem odpalać sa- samolotu V TOL. Eee, zobaczycie to potem po prostu i jeszcze ci ludzie w ogóle nie strzelali do tych samolotów. Ja w sumie się cieszę, bo ten stealth zabił mi chyba ze trzy razy więcej niż V TOL. Eee, ale mimo wszystko wolałbym, żeby, żeby to szybciej jakoś schodziło, bo V TOLem jak się ogarnie, tak jak ja na przykład ogarnąłem na rajdzie, na tej mapie raid, ostatnim razem, to no, jest miazga po prostu, oni w ogóle nie mogą cię zestrzelić. No i tak właśnie bym chciał, żeby to wyglądało częściej, a ten stealth zajmuje, o widzicie tutaj, <laughs> trzy osoby, jedne. I już mam kolejny samolot V TOL, którego nie mogę użyć, no więc właśnie, to jest ten problem. Spróbuję też, nie wiem jak działa Rui, jeszcze go nie odblokowałem w ogóle, nie mogę go odblokować nawet. On jest na końcu prestiżu i ja już po prostu wtedy poszedłem z tego prestiżu, już nawet się nie bawiłem w zdobywanie. Ale to jest dużo ciężej zdobyć niż V TOL chyba, bo to jest tysiąc chyba, bodajże dziewięćset punktów. Tu widzieliście jakieś szczęście, po prostu odpala mi U A V, typek na mnie skacze. Widzicie, triple kill kolejny. No i w tym momencie właśnie e, nie mogę już używać V TOLu. No, mm, smuci mnie to, no ale wynik był jaki był. Mapa naprawdę dobra. Wydawało mi się, że będzie słabiutka na początku, już ją tak oceniłem, ale no naprawdę mapa według mnie e, świetna. W ogóle coraz bardziej, bardziej się przekonuję do tych mapek Black Ops, bo są takie dużo lepsze niż w M W trzy, takie jakieś logicznie poukładane i w ogóle mniej więcej wiem jak biegać. Tu widzicie, byli odkryci, ale <laughs> koniec meczu. E, także, także to by było na tyle. Dzięki, dzięki wam za oglądanie e, i do zobaczenia w przyszłych, przyszłych filmach z Black Ops dwa. Oczywiście coraz to lepsze gameplaye się szykują dla was, mam nadzieję przynajmniej sześćdziesiąt dwa na dwa i zdobycia obrony sześćdziesiąt dziewięć, ha ha ha, ta liczba, za, ta liczba mnie prześladuje, siema.